No i siemandero, tokarka, która jest ciągle ulepszana. To jest to. Tutaj zrobiłem sobie mocowanie na ten stół. Tutaj jest aretacja, by to się nie przeginało na dół. No i teraz co? Teraz idziemy robić robotę.
Stanęło się coś takiego. Tutaj to mocowanie, ta kulka, no nie za bardzo jest dobra. Chyba będzie trzeba zrobić jakąś zawleczkę stalową, by to się nie rozwaliło. Tym kręceniem ciągłym to się rozrobiła większa dziura. No i się poluzowało. No ale jest lepsze. Stół jest lepszy. Tylko to mocowanie tu wypieprzyło się. No ale to tu zostało. Stół się nie jakoś tam nie posuwał. To jest dobre. No. Mocowanie stołu jest dobre. Tylko jeszcze przyjść na to, co tutaj z tym zrobić. No. Chyba będę musiał jakąś zawleczkę tam dać. Stalową zawsze zabić do tego drewna i będzie ok. No, narzędzia trzeba troszeczkę, no, tępe już są. Takie chinole dla testów. No, ale na początek niezłe. Taka sprawa z tokarką. Nie wygląda to źle. Poczytałem coś tam o tym toczeniu, że ma być stół niżej, więc jest troszeczkę niżej. No i oto tak to wygląda, proszę Państwa. Tokarka z wiertarki. Nic skomplikowanego. Wystarczy mieć pomysła.